Materia walczy o drugi występ na przystanku Woodstock. Tym razem rywalizuje w plebiscycie Złotego Bączka, w którym biorą udział wszystkie zespoły, które wystąpiły na festiwalu Przystanek Woodstock 2011.
Dla szczecineckiego zespołu Materia wydarzeniem roku ubiegłego było zdecydowanie to, co działo się podczas festiwalu Woodstock. Ich występ na dużej scenie to wielkie wydarzenie, ale jest jeszcze szansa, że i w tym roku na tej samej scenie pojawi się szczecinecka Materia. Oczywiście jest pewien warunek. Muszą chłopaki wygrać w plebiscycie na tak zwanego Złotego Bączka.
Zabawa i ten konkurs polega na tym, że trzeba po prostu najzwyczajniej oddawać głosy przez internet. No niestety to jest tak skonstruowane. Niestety i stety, no bo właśnie to zależy od tego, jak bardzo zespół będzie promował całe to głosowanie. No i chodzi o to, żeby wejść na stronę wosp.org.pl, wejść w zakładkę Złoty Bączek, duża scena, no i oddać właśnie głos na zespół Materia, czyli na nas. Bylibyśmy bardzo wdzięczni. No i bardzo nam zależy na tym, no bo jednak to jest bardzo fajna nagroda, no i znowu szansa na zagranie na dużej scenie na przystanku Woodstock, co jest naprawdę świetną sprawą.
No właśnie, dodajmy, że wszystko zaczęło się podczas sierpniowego przystanku Woodstock. Wówczas wam się udało przejść przez długie sito eliminacji, ale jest szansa wystąpić tam raz jeszcze.
Tak, ponieważ każdy zespół, który właśnie grał na tej dużej scenie, bierze udział w tym plebiscycie Złotego Bączka i jeden zespół ma szansę właśnie po raz kolejny zagrać na tej dużej scenie. Ja tylko może tak się pochwalę, że w zeszłym tygodniu byliśmy na drugim miejscu na tym notowaniu. Wyprzedzał nas zespół Lux Torpeda. No i mieliśmy to drugie miejsce, teraz padliśmy na czwarte, no ale myślę, że spokojnie mamy jeszcze duże szanse.
No cały czas ten wyścig trwa i macie szansę.
Tak jest, cały czas mamy szansę i prosimy wszystkich, żeby głosowali na nas.
Ja myślę, że ważne by było, żebyście teraz dużo koncertowali, a z tego co wiem, tych koncertów było niewiele, teraz się rysują kolejne plany koncertowe.
To znaczy, no było ich niewiele dlatego, że nagrywaliśmy płytę i to było jakby, no musieliśmy po prostu się na coś zdecydować, byliśmy w studio. No ale teraz właśnie jedziemy pod koniec marca do Izabelina znowu skończyć, jakby ustawić brzmienie i tak dalej. No i no ruszamy z koncertami, z promocją tej płyty, no i tak właśnie jak pan mówi, no bardzo ważne jest to, żeby teraz grać dużo koncertów, no i jak najbardziej promować całą tą akcję, no i swoją twórczość i swoją muzykę.
Podczas ubiegłorocznego festiwalu na scenie wydarzyło się coś niezwykłego. Otóż Michał Piesiak stracił część swoich włosów, bo to obiecał. Zresztą sam Jurek Owsiak te włosy Michałowi ucinał. A teraz na chwilę powróćmy, bo ten sam człowiek, a więc Michał Piesiak, jeszcze dziś przed nagraniem stworzył wiersz. Wiersz zachęcający do głosowania właśnie na materię.
Mojego autorstwa. Przed chwilą pisałem. Kto dziś na nas odda głos, temu sprzyjać będzie los. To zespołu jest marzenie, by znów zagrać na tej scenie. Więc was proszę, przyjaciele, to jest przecież tak niewiele. Oddawajcie na nas głosy, wtedy znowu zetnę włosy.